Dzień dobry, dziękuję, że zgodziła się Pani udzielić wywiadu. Dzień dobry. Czy zajmuje Pani jakieś stanowisko w leśnictwie, czy może dalej się Pani uczy? Uczęszczam do Zespołu Szkół Leśnych i Ekologicznych imienia Stanisława Morawskiego w Brynku. Co skłoniło Panią do wyboru takiego zawodu? Co Panią kierowało? Właściwie to natura od zawsze mnie fascynowała. Od małego wychowywałam się na podwórku, gdzie były drzewa owocowe. Uwielbiałam wręcz patrzeć na to, jak rozkwitały pąki, kwiaty czy nowe pędy. To było fascynujące, mogłabym na to patrzeć godzinami. Później już sama chodziłam i jeździłam do lasu. To tam właśnie się odprężałam, uspokajałam, wyciszałam. Tam odnajdywałam siebie. Dlatego postanowiłam, że muszę iść do szkoły technikum leśne. Wyszukałam, zobaczyłam technikum leśne w Brynku. To jest to. To jest to, co chcę robić. Czy nauka w takiej szkole opiera się tylko na książkach, zeszytach i opowiadaniach nauczycieli? Czy może jednak zdarza się, że obcuje Pani z naturą? Oj, bardzo często. Właściwie to czas mamy podzielony pół na pół. Wykorzystujemy dobrą pogodę na lekcje w plenerze. Chodzimy bardzo często do ogrodu botanicznego. Obserwujemy zwierzęta, owady, rośliny. Bardzo dużo uczymy się w praktyce, co jest niesłychanie ważne. Uczęszczamy również na zajęcia praktyczne i na takich właśnie zajęciach odbyłam m.in. kurs brakarski i kurs pilarza. To w lesie <laughs> czuję się jak w domu naprawdę. Czyli określenie wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, jednak nie do końca do Pani pasuje. <laughs> Oj nie, tutaj się z Panią zgodzę. A jakie prace leśne najbardziej zapadły Pani w pamięć? Najbardziej... Oj, chyba nigdy nie zapomnę jesiennego poszukiwania szkodników wtórnych sosny. W glebie oczywiście. Siedziało się, kopało. Widzi Pani, pod okapem wykopuje się ziemię, przekopuje się ziemię i szuka się w ten sposób owadów. <laughs> To było niesłychaną zabawą. Przygotowywałam również talerze do sadzenia drzewek, jak i sama sadziłam. Sadziłam takie drzewka jak dąb szypułkowy, bezszypułkowy, sosnę zwyczajną, świerka kującego. Przygotowywałam świerka później do wywozu ze szkółki.
Robiłam prace pielęgnacyjne i bardzo fajnym doświadczeniem było również uczestniczenie w czyszczeniach późnych, już po zdanym kursie pilarza. Grodziłam również siatką uprawy w celu ochrony ich przed zwierzyną. Rozumiem, czyli bardzo wszechstronne zajęcia. Na pewno było ich znacznie, znacznie więcej. Widzi Pani, kiedyś byłam na spacerze w lesie i widziałam taką szarową substancję na roślinkach, które były posadzone w jakimś wrzątku, tylko one nie były ogrodzone siatką. Co to zatem było? <laughs> Oj, to jeden ze sposobów ochrony roślin przed zwierzyną. Nie musi być grodzona w siatce. Ta szarawa substancja, którą Pani widziała, to repelent. Smaruje się nim górną część roślinek w wieku od 2 do 5 lat. W ten sposób chronimy je przed zgryzaniem przez jeleniowate. Czy zatem zapach, który wydziela repelent, odstrasza zwierzęta? <laughs> Ależ nie. Repelent nie wydziela absolutnie żadnych zapachów. Natomiast smak repelentu dużo robi. To jest taki słono-gorzki smak i tak jakby ziarenka piasku ma się w zębach. I to dość skutecznie odstrasza jeleniowate oraz inne zwierzęta i to właśnie pomaga przetrwać w większości roślinek. Rozumiem. A pisała Pani kiedyś na swoim blogu: bardzo smuci mnie relacja las-człowiek. O co chodziło? Czy mogłaby się Pani w tym wywiadzie odnieść do tej wypowiedzi? Byłaby taka szansa? Ależ oczywiście. To chyba nigdy nie przestanie mnie smucić. To jest naprawdę niesamowicie smutne. Widzi Pani, kiedyś las był naszym skarbem. Dbaliśmy o niego, każdy o niego dbał, od najmłodszych pokoleń. Starsze pokolenia edukowały młodsze. Dziś ta edukacja jakoś zanika. Kiedyś chodziło się do lasu na spacery, randki, robiło się pikniki, spędzało się w ten sposób popołudnia. A dziś? Dziś jest wstyd się przyznać. Byłeś w lesie? Haha, ale śmieszne. Nie rozumiem tego w ogóle. Dzisiaj są wywożone do lasów śmieci, one same są podpalane, nad zwierzętami się znęcają, a rośliny niszczą. Kiedyś las był skarbem, a dziś jest stawiany za pewnik. Pozwolę sobie w tym miejscu przywołać fragment swojego wiersza.
Jeden ów las szeptał mi historię swą. Opowiadał powieść z dawien dawna. Pozwalał mi, żebym doznała ukojenia. I właśnie takiego lasów nam życzę. Tego chcę. Darz bór.